Ja rozkurwię zaraz osobę, która mnie postrzeliła od nas.
Hejka! <laughs> Ale ja jestem odklejona, ja pierdolę! Ty coś brałaś? Tak, mam koks.
Ten.
Serio takie laski tępe dzidy są w tych czasach? Bardzo mądrą dziewczynką jestem, cholera. Bardzo dziewczynką jestem.
Chciałbyś tutaj gałę skoczyć w landrynkowozie, co?
Dlaczego ja jestem babą? Dlaczego ja jestem babą? Beknąć sobie, najebać się, zajarać. Mówcie do mnie King. Muszę zaznaczyć, że tylko 30% subuje kanał, a w chuj co ja będę im mówić, ile osób subuje kanał. Mają dać suba, a nie ile osób subuje kanał. Kleję jeszcze wszystkich, kurwa, ostatnich subskrybentów może. Hm? Nie muszę. Siema widzowie, zostawcie suba, łapkę w górę i dzwoneczek, żeby być na bieżąco i oglądać moje wypierdolki na RP oraz dziwne historie z mojego życia. Jest, jest. <laughs> No, git? Już? Super. Kurwa, no musiał mi podejść pod ten, pod celownik.
Niebieski.
Wiem, Klaudia.
Co chcesz?
Rozkurwię cię zaraz.
Mnie? Ja rozkurwię zaraz osobę, która mnie postrzeliła od nas.
Tak wyszło, sorry. Tak to jest, jak mi przed lufę wbiegasz.
Przepraszam.
W ogóle kiedyś, tak jak już mówiłam, moja koleżanka mi postrzeliła, bo siedziała po mojej prawej, ja siedziałam za kierownicą.
Ładna dziewczyna. Hejka.
Hejka.
Cześć.
Hejka. <laughs> Już mi się podoba.
Bardzo mi miło.
<laughs> Ale tępe dzidy. Ja nie lubię, jak laski tak robią. Ja nienawidzę, to jest najgorszy typ dziewczyny. Naprawdę. Nienawidzę. Laska tak... Taką tępą pizdę z siebie robią wszystkie. A ile masz lat? A, 20? Jestem taka malutka. Pomóż mi ściągnąć garnek z szafki. Proszę cię. Nienawidzę. Ja pierdolę. Otrząśnij się, babo. Jak złapał szatan? O co wam chodzi? Jaki szatan? Ja tak robię? <laughs> <laughs> Ale ja jestem odklejona, ja pierdolę! Uuu, jest wysoko! O, jest kurwa wiksa. Streamer, siku. A, to nie tu, muszę iść. Ty coś brałaś? Tak, pam koks. <laughs> Ze świniami chyba.
Łysy, czy ty byś chciał się ten? Ściągnąć? Dziękuję.
No nie, ja... A no tak, Nyx.
Ja pierdolę.
Tak, co ona we własnej osobie.
Wylądowała.
Nyx, kurwa, błagam, nie zmieniaj się.
Dobra, przynajmniej próbuję latać, kurwa. Już umie lądować, tylko jeszcze nie uwzględnia innych, kurwa.
Za co to?
Ja ogólnie nie zajmę ci długo czasu. Na wstępie chciałabym powiedzieć, że jestem mega odważna i lubię przełamywać bariery.
Okej.
I mam dla ciebie dwa takie w sumie mocne dosyć argumenty, które myślę, że cię przekonają. I myślę, że to są te argumenty.
Chciałem powiedzieć, że jeszcze musisz mi
Serio takie laski tępe dzidy są w tych czasach? Nie no, żarty sobie ze mnie robicie, naprawdę? Co ona powiedziała? Cycki pokazała mu. Serio? Laski teraz tak wszystko załatwiają i robią z siebie takie tępe dzidy? Kurwa, weź znajdź w tych czasach teraz normalną laskę. Co się dziwisz, jak ona z OnlyFansa wyszła, ja pierdolę. A idźcie z tym OnlyFansem. Jestem ciekawa, jakby ją rodzice zobaczą i co jej powiedzą. Szczerze, mi by było wstyd. Mi by było wstyd przed rodzicami, co ja sobą reprezentuję i dlaczego taką... Ja nie wiem... Przecież tata to by mi kopa zajebał i bym poleciała dalej niż widzę. Matka jej powie, moja krew. <laughs>
Teraz inteligencją go urzeknę.
Jaką inteligencją?
Bo jestem bardzo mądrą dziewczynką.
Bardzo mądrą dziewczynką jestem, cholera. Bardzo dziewczynką jestem, ale cyckami już umiem świecić. Ja jakbym miała dziecko, też bym nigdy córki nie chciała. Ja pierdolę. O nie. Weź się z tym użeraj. Jebie ci się na lewo i prawo i ty co masz zrobić? Pizdę jej zaszyć?
Ty cukiereczku, chciałbyś tutaj gałę skoczyć w landrynkowozie, co? Na przednim siedzeniu, może nawet na to tylnym, to jakby nie mam problemu. Mam dużo szmalu.
To ja mam inną propozycję.
Dobra, to spierdalaj.
No, też tak myślę.
Campbell, ty się nie nadajesz po prostu.
Dobra, jedźcie, Werten, jedźcie stąd, kurwa.
No już, kurwa.
Dojebać, kurwa.
Przepraszamy panią, no po prostu kolega kolega
Przepraszamy za kolegę,
Nie, jebać się, ruro.
czasami porywa.
On jest niepełnosprawny.
Ma Tureta poza tym, dlatego on tak gada. On tak naprawdę nie myśli.
Oni pierdolą głupoty, jesteś suką.
Nie, on ma Tureta po prostu. On chciał powiedzieć, że jest pani super, ale wyszło, że suka. No po prostu to są choroby, tak?
Jesteś dziwką.
To są choroby, które nie są nabyte po prostu. To on się tak urodził, no przepraszamy za niego.
Ja nie urodziłem się tak, po prostu jesteś frajerką, jebaną rurą.
To jest nieprawda.
Tak, chory, miłego, miłego.
Wszystkiego dobrego.
Po prostu odjedźcie. Fajnie, że takiego odgrywa.
Pytanie.
Strony.
Jakie jest ulubione zwierzę Boxdela?
Ulubione zwierzę Boxdela?
Aha.
O, kogut!
Tak jest!
A ja na kogutach się dobrze znam.
Okej, Natalia, kombinacja 5 facetów, jedna dziewczyna.
Dlaczego ja jestem babą? Dlaczego ja jestem babą? I Tajlandio nadchodzę. Co ona robi? Na PH jest czy co? Tak? A jacy tu kurwa wszyscy znawcy są na tym czacie? A dlaczego kurwa wszyscy wiecie? Jak wszyscy tutaj mówią, tak? No jasne jest na PH, no jasne kurwa, oglądam co wieczór. Przecież mówili tak się teraz tutaj zasłaniajcie tym, że mówili, nawet by tego nie powiedziała i wy kurwa, i byście tutaj wszyscy wiedzieli. No jasne, jasne.
No, widziałem.
Kolega mówił.
Pan Mark Malbora w Busardzie pewnie był, co?
Oczywiście, że byłem. Pierdoliłeś mi się, kurwa, w odbicie, odbicia, odbicia.
Ale my mieliśmy kolejne odbicie.
No gratulacje, no to wjebaliście się, kurwa, obok jednostki, która stała, kurwa, tutaj, w tym miejscu.
No to nie wiem, ale musiałeś, byłeś aż tak zmadowany, żeby wziąć Buzzarda, czy co? Bo nie rozumiem.
Ja nie byłem zmadowany. Ja, kurwa, wasze frajerskie taktyki, kurwa, śmigłowcowe właśnie zdeklinowałem.
No to- No. No to, no.
No. Stoisz, kurwa, kucnięty tak, że ci głowy nie widać i ci oddać nie mogę. Co ty, kurwa, myślisz?
No to się ustaw lepiej, a nie pomyśl.
No to się ustawiłem buzzardem i teraz leżysz, kurwa, na ziemi i masz pretensje. Ja pierdolę. Napisz, kurwa, list do świętego Mikołaja, żeby ci, kurwa, następnym razem, kurwa, buzzarda dla kraju sprowadził.
Ciekawe, jak szybko.
No ja pierdolę. Pierdoliłeś mi się, kurwa, odbiciem w odbicie, kurwa, odbicia i wylądowałeś frajersko
Ale to nie moja wina, że KK jechała do was.
Kała, kała.
buzzardem na dachu, kucnąłeś tak, że ty możesz do mnie strzelać, a ja...
No bo myślę, bo myślę.
No myślisz, no gratulacje.
A ty myślisz tylko...
Kucnąłeś tak, że ja do ciebie nie mogę strzelić, ale ty do mnie możesz strzelić i masz pretensje, że wziąłem coś, kurwa, co jest mocniejsze od ciebie.
Czekaj, ja tu idę na bifa, kurwa.
To zacznij się wychylać tak, żeby ktoś mógł cię, kurwa, trafić.
No.
Bo zaraz cię ja trafię i, kurwa, wezmę rozbieg, kurwa, z kilometra i jak kaczka, kurwa, powiedz tak.
<laughs>
Zaczniesz, kurwa, sunąć po tafli wody.
Hello.
Hejka.
Cześć. Kasper.
Serafina, jestem Serafina.
Serafina, jestem Serafina. Powiem to jeszcze raz. Serafina, jestem Serafina.
Nawet jakbyś przyprowadził dziewczynę na trójkąt.
Ale ona se pleni, kurwa, przez te kamienie pewnie na zębach. Fle, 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 fle. Nie fafluj się, kurwa. I powiedzcie mi, jak mnie, taką laskę, która coś...
Jak byłaś?
Ja Siedzę sobie, mam wyjebane. Ja jestem, bo sobie jestem. Jestem sobie dla was, bo ja lubię to robić. Ja lubię sobie popierdolić, kurwa, do komputera, do was tutaj pograć sobie, zabawić was jakoś, nie wiem. Beknąć sobie, najebać się, zajarać sobie. Super jest. I powiedzcie mi, jak chłopy mają myśleć później o takich laskach, które naprawdę są jakieś takie, powiedzmy, normalne, to jak oni mają myśleć o nich, okej, fajna jest. No nie da się, no takie baby, kurwa, mi renomę psują, wypierdalaj!
Ale jakbyś przyprowadził dziewczynę na trójkąt, bez problemu.
Nie przekonała, nie?
Jasne, kurwa, no. Jasne. W sumie jakbyś mi przyprowadził babę na trójkąt, nie ma problemu, kurwa. Możemy się pierdolić razem, od razu. To i teraz.
Chwila, muszę pomyśleć. Chętnie pomacam twoje jabłka. Ej, ej, kurczę.
To ona zrobi? Co ty, kurwa, zrobisz?
Chwila, muszę pomyśleć. Chętnie pomacam twoje jabłka. Ej.
Nie, no. Laski oczekują normalnego traktowania od chłopów. Oczekują, żeby nie traktowali ich przedmiotowo. Tymczasem. Serio? Później wielkie kurwa feministki, wielkie obrończyni kurwa damskiego narodu. A wszystkie takie tępe dzidy później oczekują, że będą kurwa dobrze traktowane przez chłopów, a jakby im ktoś dał kurwa 100 zł albo szczura przyjebać, to by gałę opierdoliły wszystkim naraz.
10-3.
To specjalnie było, żeby nie uczestniczyć w tej strzelaninie, okej. Ja się w Dawida bawię po prostu. <laughs> Dawid też tak lubi. Spadł. Nie, straciłam wiarę po tym. Po tym straciłam wiarę w baby. Nie, nie ma już, kurwa. Nie ma litości.
Siemano czaty.
Straciłam wiarę w baby już totalnie. Ja nie wierzyłam w baby, ja nie lubię bab. Ja już to powtarzałam wam niejednokrotnie. Ja nie lubię i nigdy nie polubię i nie będę lubić. Ale po tym filmie to już kurwa totalnie zanikło wszystko.
I jeszcze twoje oczy, i żeby jeszcze było tego mało, olśniewają mnie twoje oczy.
Kurwa mać. Przechodzisz dalej. Tak! Yeah! Piąteczka, piąteczka.
W takich momentach żałuję, że powstał TikTok i takie kurwa nasienie promuje. Tacy ludzie powinni mieć zablokowany dostęp do kurwa wszelkich social mediów.
Jestem inteligentną, elokwentną, erudytką. Jestem kobietą z klasą i mam do zaoferowania bardzo dużo pieniędzy.
Kobietą z klasą. Jestem bardzo inteligentna, bardzo elokwentna. Jestem kobietą z klasą. A brakuje jej tylko kurwa te emo, co chodzą. To brakuje jej tego ogona przy dupie. Oni z takimi ogonach przy dupie chodzą. Wpasowałaby się do nich tam.
Dobrze, nie wiesz, co tracisz.
Wolę nie wiedzieć. Sorry.
Nie wiesz, co tracisz. STRACIŁAM WIARE W BABY. Totalnie, nie? Ja nie, to naprawdę czat, ja nie dziwię wam się, że mówicie, że laski to kurwy, szmaty, że się puszczają, że są tępe dzidy. Naprawdę się nie dziwię, serio. Mówcie tak, nie ma problemu. Ja jestem ten. Mówcie do mnie King. Zostaję facetem bez fiuta.